Mam do Was następujące pytanie. Czy chcielibyście dostać paczkę, która byłaby spakowana w taki sposób? No to he, miałem takie marzenie i to moje marzenie się właśnie spełniło. Otóż przyszła do mnie taka paczka. Co się w niej znajduje? Mam nadzieję, że to nie są najgłupiej wydane pieniądze, ale to jest chyba najgłupszy produkt, na jaki mogłem wpaść. Otóż środek zawiera zakrzywiony soundbar z klawiaturą mechaniczną R G B, czyli... intro. Jak znaleźć ten produkt, to macie na dole nazwę w opisie, natomiast paczka, sami widzicie, jest otwarta, bo byłem strasznie ciekaw, jak to wygląda w środku. Nie spoglądałem, ale poprosiłem Dagmarę, żeby wzięła i otworzyła i mi wysłała zdjęcie, czy rzeczywiście jest w kolorze, w jakim go wybrałem. I teraz uwaga, pierwszy raz zobaczymy... A, jeszcze jedna rzecz. Paczka jest lekka. No nie przypomina takich soundbarów, które są, wiecie, z Dolby Atmosem i innymi rzeczami, ale trzeba pamiętać, że to produkt, jak to mówią, dźwięk za tysiąc juanów zamknięty w opakowaniu dosyć tańszym. Tutaj mamy instrukcję, oczywiście w języku naszych braci z daleka, a z tyłu dokładnie to samo, więc to mi się nie przyda. Natomiast środek wypełnia soundbar.
欢迎使用索爱品牌蓝牙模式。
Słyszałeś? Samo opakowanie nie zawiera zbyt wiele, bo mamy po prostu soundbar, mamy przewód U S B w wersji mikro oraz przewód jack-jack, żeby go podłączyć, bo ma strasznie dużo możliwości podłączenia. Ja kliknąłem jeden z przycisków, jak sami widzicie, on już się odpalił i on już jakieś kolorki zaczyna generować. Ale żeby nie przedłużać, to otwórzmy i zobaczmy, jak on rzeczywiście wygląda w środku. <laughs> Co ty myślisz, szczerze, jak widzisz ten produkt?
No, odpust.
Odpust. Albo odpuść, odpuść sobie kupowanie tego typu rzeczy. To jest krzywizna tysiąc osiemset R, więc jeżeli macie na przykład, też tu przetestuję monitor, który ma taki, taką krzywiznę, no to powinien dobrze działać. Występuje w wersji, która ma przyciski chyba dotykowe albo właśnie mechaniczne, ale stwierdziłem, że mechaniczne będą zdecydowanie lepiej pasować. Tutaj jest... Hmm, chyba mam zerwać. To jest chyba folia ochronna na tym lusterku, bo sama ta folia jest bardzo porysowana i tak jest tutaj folia. Folia, która... W... O, dobra, myślałem, że tak fatalnie schodzi. Na jednym z przycisków widnieje nazwa firmy, która produkuje ten soundbar. Nazywa się Soaie, Soai, Soaie, Soaie. Tak się przywitał. Delikatnie coś tam piszczy z sekcji zasilania. I to jest wersja, słuchajcie, razem z wbudowanym zegarkiem, który świeci tutaj na środku. Jest też wersja chyba bez zegarka. Ma ponoć alarm, można podłączyć samego soundbara, tak jak widzicie z tyłu. Chyba pendrive'a, jest zasilanie na pięć wolt, jest wejście zwykłe przez jacka A U X, mamy wejście na mikrofon. Tego chyba nie było nigdzie, to jest karaoke zestaw? To miał być P C chyba. Ale można też wrzucić karty S D do trzydziestu dwóch gigabajtów. W tym momencie on chce się sparować razem z Bluetoothem. Za chwilę mu to umożliwimy, ale spróbujmy zobaczyć, jakie ma tutaj rzeczy na samej klawiaturze. Może od tej strony.
关机。
Chyba się wyłączył.
欢迎使用所爱品牌蓝牙模式。
Prawie. Pa- parowanie urządzenia. Znaczy szuka urządzenia, tak mi się wydaje. Teraz kończy.
关机。
Kończy! Dosłownie, tak to brzmi. Ale dobra, włączmy go w takim razie. Zobaczmy w ogóle...
欢迎使用所爱品牌蓝牙模式。
Zobaczmy jakie... Zobaczmy jakie ma to switche. Niebieskie. I to są nie... switche niebieskie firmy...
关机。
To są niebieskie switche firmy Orange. To jest naprawdę nie, niecodzienny sposób zastosowania mechanicznych switchy do soundbara, ale jak widać, jeżeli...
欢迎使用所爱品牌关机。
<laughs> Jeżeli jest zapotrzebowanie rynku, to oznacza, że jest to potrzebne. To jest brudek jakiś. Czy ktoś, kto to składał, musiał sobie kichnąć i mamy tutaj na, na tym tym brudek. Ale najbardziej ciekawią mnie te głośniki, bo jak sobie zobaczycie w tym momencie, to one rzeczywiście dosyć mocno się uginają. Co prawda nie powinienem takich rzeczy robić, ale no, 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 zobaczmy, co to maleństwo potrafi.
欢迎使用所爱品牌。
Żeby było prościej, to zobaczycie teraz z perspektywy Mikuny, w jaki sposób wygląda moja playlista. Zrobiłem sobie playlistę z najbardziej popularnymi utworami, z których korzystam podczas swoich filmów i dlatego, że to jest soundbar, to wiadomo, najlepiej jest go przetestować w muzyce. To też na przykład... Co sądzisz, Mikuna?
Ładnie świeci.
Tylko, że, no, ale to, to, co, to, co powiedziałeś, to świeci jak na takim odpuście, bo to jakoś w totalnie losowy sposób. Mam nadzieję, że da się to coś w jakiś sposób kontrolować i da się ustawić na przykład jeden kolor. Za chwilę zobaczymy. Coś harczy w pewnym momencie, ale powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to naprawdę przyjemnie brzmi. Możecie w tym momencie zobaczyć, jeżeli spojrzymy sobie tutaj na przyciski, to tutaj mamy możliwość zmiany oświetlenia i teraz ono będzie na przykład tak świecić, tak świecić, tak świecić. Nie za bardzo wiem, w jaki sposób nad tym zapanować, jak to kontrolować. To chyba odpowiada temu, co jest w muzyce. No tak jak większość takich LEDowych rzeczy, które mają reagować w rytm muzyki, reaguje tak troszeczkę tak jak chce momentami, ale zawsze jest to jakiś fajny dodatek, jak jeżeli będzie sobie świecić gdzieś tam w tle, to być może nie będzie nikomu przeszkadzać, jak nikt tego nie będzie widzieć. Tutaj mamy powrót do początku utworu, czyli jeżeli mamy utwór, który chcielibyśmy puścić od samego początku, to drugi przycisk pozwala nam na to, żeby cofnąć sobie muzyczkę. Jeżeli dany utwór nam się nie podoba, albo chcemy po prostu ach, się wyżyć i wrzucić jakikolwiek inny miks, to mamy największy przycisk, taką spację rzekłbym, i to pozwala nam przełączyć się. To jest, aha, źle zrozumiałem oznaczenia na przyciskach. To jest pauza. Czyli mamy tak, poprzedni utwór możemy sobie przełączać i działa tak jak w większości takich systemów bluetoothowych. Mamy start i spacja, która działa. Raz mi nie chciała wejść. Weszła. Mamy możliwość przełączenia się do kolejnego utworu. Mamy przycisk S O I. <gasps> Popatrzcie na to. Aha, to jest chyba jakiś, nie wiem co zrobiło, ale zaczęło wszystko świecić tak naprawdę. Nie, to robi takiego X-a. Jest możliwość przyciszania, zgłaśniania, tylko że to nie jest przyciszanie i zgłaśnianie chyba telefonowe.
Tak, zdecydowanie to jest ściszanie samego soundbara. Co to jest? No to ma jeszcze termometr wbudowany. Tylko uważa, że mamy trzydzieści stopni Celsjusza, więc chyba nie o to nam chodziło. Mamy tutaj możliwość przełączenia sobie godziny, że mamy szóstą trzydzieści dwa albo... I możemy budziki ustawić.
收音模式。
Jest też radio wbudowane. Totalnie nie wiem, co o tym myśleć. Jak wrócić teraz do Bluetootha?
蓝牙模式连接成功。
Sam wrócił.
收音模式。
Jak mam się nad tym wszystkim zastanawiać, to taki w sumie ciekawy gadżet, który ma wbudowaną baterię chyba trzy tysiące sześćset miliamperogodzin, który sobie świeci. Ma rzeczywiście ten zegareczek, który nam umożliwia podglądanie, która jest w danej chwili godzina, ale jeszcze muszę się nauczyć, jak ten zegarek ustawić. Jak sobie go ustawimy przed sobą, to bardzo ładnie rzeczywiście wygląda i jak sami spojrzycie w tym momencie, poglądając ze swojej perspektywy, no to muszę przyznać, że wygląda no zacnie, zacnie i nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądać, chociaż kosztował to pięćdziesiąt dolarów, więc to trochę kosztuje. Jest teraz dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem. O, tak powiem, no bo co, co mam ukrywać, no po prostu powiem. Teraz pauza mi nie chce... O, zadziałała. Z opóźnieniem delikatnym, ale działa. Znaczy, powiem szczerze, że to jest dosyć fajne. Fajne jest to, że masz interakcję razem z zegarkiem, za, czy po prostu z całym soundbarem za pomocą klawiatury mechanicznej. Nie sądziłem, że to będzie rzeczywiście przyjemne. Przy okazji, jeżeli ktoś ma swoje stanowisko gamingowe ustawione już z klawiaturą mechaniczną, to czemu by miał nie ustawić go jeszcze z dodatkową klawiaturką dedykowaną do obsługi samego zegarka? <laughs> Dobrze, że żyjemy w czasach, kiedy technologia jest na tyle rozwinięta, że możemy wziąć swój aparat i po prostu skierować go z telefonu bezpośrednio na instrukcję. Mać, zadzwoniłem do ciebie.
Mhm.
Przepraszam, zaraz ci wyślę zdjęcie, robiliśmy przebitki i zadzwoniłem do ciebie niechcący z soundbara na Bluetootha z klawiaturą mechaniczną R G B.
Mm, Okej.
Ale przypał, przepraszam, przepraszam. I teraz jak sobie zobaczycie, to mamy przycisk ustawienia alarmu, przycisk klucz do, klawisz do ustawiania zegara, przycisk trybu temperatury, tylko że ta temperatura no jest dwadzieścia siedem stopni, więc mi się troszeczkę nie wydaje, a dziewięć to jest przycisk trybu gry. To jest gra. Czyli zobaczmy, czy słychać jakąkolwiek różnicę. Nic nie robi ten przycisk. Chwilę czasu spędziliśmy nad tym, żeby przeanalizować, co się znajduje w tej instrukcji. Pierwsza rzecz, jaka się tutaj pojawiła, dotyczyła producenta, że to coś Sony Ericsson się pojawił. I rzeczywiście, jak spojrzymy sobie z tyłu na napisy, które się znajdują w języku nieznanym mi bliżej kanji, czy w innym alfabecie, nie wiem, to po przetłumaczeniu automatycznym model produktu to S H trzydzieści dziewięć, głośnik Bluetooth i tak dalej, ale twórca Shenzhen Sony Ericsson Interactive Technology. Nie wiem, czy to jest ta sama firma Sony Ericsson, którą dobrze pamiętamy, jeżeli chodzi o na przykład telefony komórkowe, ale to jest ciekawa informacja. To, co jeszcze wyczytałem, to mamy tutaj jeszcze dodatkowo dwa alarmy, z czego można ustawić sobie pięć różnych dzwonków, ale to nie wszystko, bo jak wrzucimy sobie kartę pamięci i odpowiednio ją nazwiemy, czyli tyfy a l, to wtedy możemy używać własnych dzwonków w formacie M P trzy I paru innych, które jest w stanie to urządzenie nam zdekodować. Jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, to począwszy od przewodów, których jakość wydaje mi się, że jest całkiem ok, bo często się spotykamy z takimi przewodzikami, które są totalnie cieniuteńkie i wydają się, że się totalnie przerwą od razu. Począwszy od jacka, czy na przykład przechodząc przez U S B K, który też jest sztywniejszy niż większość, które zazwyczaj się spotyka. Przechodząc później dodatkowo do samego urządzenia, to ono jest dosyć fajnie spasowane, nic nam tutaj nie trzeszczy, jest dosyć sztywne, znaczy że dosyć, ono jest totalnie sztywne, jeżeli chodzi o samą budowę. Mamy ten nieładny element lustrzany na górze, który może się komuś podobać, a komuś może się nie podobać. Mi się nie podoba, bo strasznie łapie palce i widać na tym kurz i trzeba będzie przecierać, a że to jest pewnie... Nie no, jeszcze się nie porysowało od koszulki, a zdarza się, że takie rzeczy się potrafią od samej koszulki rysować. Ale teraz możecie zadać pytanie, dobra, czy to będzie pasować do mojego wykrzywionego ekranu? No to sprawdźmy. Mam tutaj taki przykładowy, ładny monitorek, który ma zakrzywienie, uwaga, wydaje mi się, że tysiąc osiemset R. I on, jeżeli sobie dopasujemy go do naszego soundbara, rzeczywiście idealnie pasuje. Oczywiście nie będziemy go używać w takiej formie, raczej postawimy sobie monitor, jeżeli korzystamy z takiego zakrzywionego ekranu, to on po prostu będzie ładnie nam do takiego czegoś pasować. I zapewne jak wrzucimy tutaj też większy monitor, to też tak będzie. Wydaje mi się, że to jest dobra droga, żeby taką iść. Jak już chcecie soundbara do swojego komputera i używacie zakrzywionego ekranu, to soundbar też musi być zakrzywiony. Teraz pytanie, jak to wygląda w przypadku laptopa, bo zobaczcie na jedną rzecz. Laptop jest takiej grubości, ten soundbar jest takiej grubości. To jest tak...
关机。
Wyłączyłem.
欢迎使用所爱品牌，连接成功。
Ten potrzebuje tak naprawdę wykonywać tylko jedno zadanie, czyli on ma grać. Natomiast laptop ma wbudowaną i kartę graficzną, i procesor, i pamięć, jeszcze jest ekran, jeszcze jest klawiatura, chociaż tutaj też jest klawiatura, za to mechaniczna, ale uwaga, jeżeli... A teraz posłuchajcie, jak brzmią głośniki w tym laptopie. I uwierzcie mi, że dźwięk z tego jest po stokroć moim zdaniem lepszy od tego, ale nie oznacza to, że ten dźwięk nie jest zły, bo ten dźwięk naprawdę, to, tego dźwięku się naprawdę przyjemnie słucha. W sensie on nie jest może idealny, nie jest super, ale no dokładając do tego jeszcze ten efekt gadżeciarski, myślę, że to jest fajny pomysł na prezent na przykład na święta, które się coraz bardziej zbliżają. Coraz bliżej święta. Jest szansa, żeby na przykład podpiąć sobie audio przez jacka i to nie jest trudne, bo wystarczy go wpiąć z tyłu i uwaga, A U X i wtedy nam się wyświetla dodatkowo napis A U X, czyli wiemy, automatycznie soundbar nam się przełączył w tryb A U X, a jeżeli wyłączymy go, to
A U X 模式，收音模式。
Przewidywaliśmy, że ten mecz będzie tak wyglądał, że w
ale nie przewidywałem, że ten soundbar będzie w ten sposób grał. Pora w takim razie na jakieś podsumowania, bo chwilę się pobawiliśmy tymi głośnikami i sprawdziliśmy, jak sobie radzą w różnych sytuacjach i przy różnych możliwościach, scenariuszach, przy których się chciało z nich skorzystać. I jeżeli słuchamy sobie muzyczki jakiejś, to Są przyjemne, naprawdę są przyjemne, zwłaszcza jeżeli chodzi o wysokie tony, dlatego że, no dobra, brzmią troszeczkę jak radyjko takie dla dzieci, no bo to są dosyć tanie głośniki, ale mimo wszystko brzmią czysto, bez jakichś dodatkowych mega zniekształceń. Jeżeli byście chcieli znaleźć jakąś alternatywę, to ja korzystam osobiście z dźwięka głośnika na Bluetooth tego typu. To się nazywa dokładniej Nillkin X-MAN X jeden. To jest głośnik, który, uwaga, on ma na przykład zdecydowanie więcej basu w porównaniu do tamtych głośników, bo teraz słyszycie na przykład soundbar. Natomiast teraz przyłączymy się na ten mały głośniczek, ale przykładowo taki głośniczek ma większe problemy, jeżeli chodzi o przytłumienie, dlatego że ten głośnik jest dodatkowo jeszcze wodoodporny, pyłoodporny i tak dalej. Ale jaki jest płynący plus używania takiego? On ma chyba pięć tysięcy miliamperogodzin baterię, gdzie ten ma trzy tysiące osiemset i przy tych wszystkich świecidełkach to na pewno szybko ją dosyć zjedzie. I uwaga, jeżeli wasz telefon ma mało baterii, tak jak mój ma w tym... On tak piszczy, to jest jego największy minus. Ale jeżeli on ma tak bardzo mało baterii, jak ma mój telefon, to w przypadku podpięcia go do portu U S B tego soundbara, no nie jesteśmy w stanie go doładować. Natomiast ja sobie cenię straszliwie ten głośnik, dlatego że on pozwala podładowywać sobie swój telefon i uwaga, mój telefon się w tym momencie ładuje, co jest mega fajnym rozwiązaniem. Myślę, że to absolutnie nie jest soundbar, który by się miał nadawać jako rzeczywiście główne coś, element, gadżet, z którego byśmy chcieli korzystać jako rzeczywiście głośniki. Raczej gadżet jako takie coś bardziej ozdobnego, bo w kadrach myślę, że będzie fajnie wyglądać, jak on się będzie gdzieś tam świecić. I uwaga, jeżeli sobie porównamy jego możliwości w porównaniu do zwykłych głośników, z których korzystam na co dzień, to uwaga, to jest soundbar. No to są głośniki, z których korzystam na co dzień. Macie do nich linka w opisie, jak się zastanawiacie, co są za głośniki, bo często pytacie, bo są ładne i białe. Moim zdaniem zdecydowanie, jak chcecie wykonywać robotę, to wykonujcie tą robotę na czymś, co rzeczywiście się do tej roboty nadaje. Z mojej strony myślę, że to byłoby na tyle. Czy dobre? Nie, że polecam. Raczej na zasadzie takie ciekawe. Czy fajne? Fajne. I tyle. Na tym zakończmy ten odcinek. Dobra, dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Miejsce na subskrybujkę, a soundbar będzie się pojawiać w tle dosyć często. Cześć!